Fundacja Nidaros.
Znajdujemy się przed Centrum Wielokulturowym na ulicy Daszyńskiego dwadzieścia dwa w Krakowie, gdzie tutaj pan koordynator Sebastian, e, dzięki jego wspaniałomyślności, pomocy
W Krakowie. Po, po prostu nosiłem, przynosiłem parę pudeł, które ktoś do nas y, przywiózł.
mamy leki dla całego szpitala w Niżne, na które czekają i które uratują niejedno ludzkie istnienie.
Cieszymy się, że jakoś te leki do nas trafiły z, z zagranicy. Nie wiemy, nie pamiętamy, którym, którym transportem. Były to bardzo specjalistyczne leki, więc po prostu czekaliśmy na miejsce, gdzie je możemy rozdysponować w jakiś sensowny sposób. E, więc cieszymy się, że taka sytuacja się zdarzyła, że akurat udało nam się jakimś cudem zgrać.
A my jako Fundacja Nidaros osobiście jadę jeszcze dzisiaj na Ukrainę, do szpitala Niżne, gdzie już oczekują na te leki.
Dzięki.
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Dzięki. Kiedy potrzebna jest pomoc, pracujemy wszyscy ponad podziałami. Zarówno gmina żydowska, jak i centrum na Daszyńskiego szesnaście przekazało nam w tym momencie lekarstwa, które jadą do szpitala w Niżne, w czernichowskim powiecie. To szpital wojskowy.
Так, так, сюди.
To nasza pomoc. Przyjechały specjalistyczne leki dla dzieci. Tu jest doktor.
Ігор Погрібняк, Хмельницький шпиталь. Приймав допомогу з е, друзів з Польщі. Сподіваюсь, вона буде в нагоді. Все буде Україна.
Sława gierojom. Gierojom sława!
Героям слава!